Dzień dobry, dzisiaj chciałabym przedstawić ćwiczenia rozciągające mięśni tułowia. Pierwsze ćwiczenie będzie polegało na podnoszeniu rąk w górę i skłonie do przodu. Jeśli dzieci nie dadzą rady dotknąć podłogi, to dotykamy na przykład kolan, szy, kostek. Tego momentu, gdzie dzieci dadzą radę podnieść, tak żeby nogi były proste. I jeśli dziecko bez problemu poradzi sobie z tym ćwiczeniem, to następnie podnosimy i lekko przesuwamy do przodu, przytrzymując i wracamy, wyprostowując się. Czyli ręce do góry, idziemy do przodu, nogi są proste w kolanach, pięty staramy się nie odrywać i prostujemy się do góry. Kolejnym ćwiczeniem będzie robocik, uwielbiany przez dzieci. I uwaga, pierwszy robocik, drugi robocik, trzeci robocik, czwarty robocik i pach! I jak najdalej się wysuwamy, tak żeby pośladki były na ziemi i nie były podnoszone. Życzę Wam miłej zabawy i do zobaczenia.